Dobra, mój bardzo długi cień, ponieważ słońce już ma się ku zachodowi, ale przede wszystkim chciałem pokazać tutaj ciekawostki. Tutaj są takie dziury w piasku. Nie wiem, czy widać ostrość, ale mam nadzieję, że tak. Jedna tu, druga tu. I tam mieszkają kraby w środku. One sobie biegają po plaży, jak ktoś podejdzie, to szybko brrr i do dziury. No i robią różne takie ciekawe konstrukcje. O, tu są jakieś trzy, ale takie trochę zasypane. O, a tu jest duża. Całkiem spora. Poszukam jeszcze. Wydaje mi się to dość interesujące. W piasku takim suchym też są. O, motocyklista. Kraby i Birmańczycy żyją w symbiozie na plaży. No i tu znalazłem jakąś taką większą dziurę chyba. W sumie koło mojego plecaka. O kurwa, to musi być wielki krab. Wielki krab. Co tam jest?
A ja
<laughs>
kopię dziurę.
Co robisz?
Kopię dziurę. Podczas gdy wszyscy mężczyźni pluskają się w wodzie, ja kopię sobie dziurę. Chciałem się w niej schować.
Dobrze, pokaż, jaka jest głęboka.
<laughs> O Jezus, o Boże. A kiedyś była taka malutka. Pamiętam ją jeszcze kilka godzin temu.
<laughs>
Niemowlę po prostu przygotowałam.
No, także
A teraz patrzcie tu.
Kaja wzięła przykład z krabów i kopie sobie własną dziurę.
Co jakiś czas to ktoś tu do mnie przychodzi, mi tu zagląda, jakiś Birmańczyk.
<laughs>
No, thank you.
Wyłaź z dziury.
No!
<laughs>
<laughs>